Hej, już jest wieczór. Nie no, żartuję. Jak słyszycie melodię w tle, to sobie puściłem. Na drugim YouTubie, bo sobie otworzyłem drugą stronę. Co do rzeczy. Niedługo już powtarzam trzeci raz, że niedługo może będą na moim kanale Simsy, ale dwójka. Ale najpierw muszę się nauczyć obsługiwać Frapsa, bo ściągnęłam z netu, ale nie wiem, jak się w ogóle go obsługuje. A poradniki dla mnie nie są tak zbyt dobrze wytłumaczone, bo ja jestem osobą taką, która musi wszystko wiedzieć. I żeby to było zrozumiale wytłumaczone, więc no więc, żeby nie było, że was uprzedzałam. <laughs> Myślę, muszę kończyć taki krótki pa.